W dzisiejszym magazynie Open Doors. Nadzieja w biegu. Chrześcijanie w Mozambiku. W Mozambiku tysiące chrześcijan ucieka przed islamskimi ekstremistami. Pastor Antonio wraz z Open Doors zapewnia tym ludziom schronienie. Strach przed Allahem doprowadził Latifa do Jezusa. Prześladowania chrześcijan w Afryce Północnej. Latifa nie wiedziała, że w jej rodzinnym kraju są chrześcijanie. Odkąd wierzy w Jezusa, jest prześladowana przez swoją rodzinę.
Kwa hiyo na si tu katika hilo, lakini hata wale watu ambao ninawashuhudia mimi, yani upande wa Waislamu wengi wanapata kufarijika na kuona upendo wa Kristo ulivyo kwa Wakristo, jinsi unavyowajali na wao pia.
Gdy Kościół, czyli chrześcijanie spoza granic kraju, udzielają nam pomocy tu na miejscu, wówczas muzułmanie, z którymi dzielę się Ewangelią, mogą zobaczyć, że wśród chrześcijan panuje prawdziwa miłość. Chcąc chronić się przed atakami ekstremistycznych islamistów, chrześcijanie w północnym Mozambiku są zmuszeni do ucieczki ze swoich domów. Ten kraj obecnie jest podzielony. Napięcia i przemoc między partią rządzącą a rebeliantami blokują postęp gospodarczy i polityczny. Wykorzystują to grupy islamistyczne. W Cabo Delgado dochodzi do najpoważniejszych ataków na chrześcijan. Tam terroryści sprzymierzają się z państwem islamskim, organizując i przeprowadzając brutalne ataki.
Maisha yalikuwa mazuri, tulikuwa tunaishi vizuri, Wakristo na Waislamu walikuwa kwa ushirikiano mzuri, marafiki na jamii moja kabisa.
Przed pierwszym atakiem życie było bezpieczne. Relacje między chrześcijanami i muzułmanami były dobre. Żyliśmy jak przyjaciele w tych samych społecznościach.
Wanavaa suruali za kawaida, lakini pengine unaweza kukuta upande wa shati anaweza kavaa combat na anafunga kilemba na anatafuta soksi, anatoboa tu sehemu za macho na mdomo.
Rebelianci byli ubrani w normalne spodnie, ale nosili wojskowe koszule. Mieli muzułmańskie nakrycia głowy i nosili balaklawy z otworami na oczy i usta. Po tym, jak przeprowadzili pierwszy atak, opuścili miasto, ale nadal atakowali wioski.
Lakini kuhusiana baada ya hapo walivyokuwa wameenda huko kwenye vijiji ambavyo walikuwa wakishambulia, baadaye walikuwa wanapata nguvu kila ilivyokuwa inaendelea.
Z czasem bardzo urośli liczebnie. W ciągu ostatnich 4 lat w całej prowincji doszło do wielu ataków. Napastnicy zabraniają ludziom chodzić do szpitali lub wysyłać dzieci do szkół. Twierdzą, że szkoły i szpitale w Mozambiku są oparte na zachodnich antyislamskich zasadach. W 2020 roku Paulo był świadkiem kolejnego ataku na swoje miasto.
Lakini tayari ilikuwa kila pande ambayo ilikuwa wanaangalia, na kwa sababu ni alfajiri, risasi zilikuwa zinapita juu na zina upande, kila upande zinasikika na milio ya risasi.
Atak rozpoczął się wcześnie rano, gdy było jeszcze ciemno. Widać było tylko rozbłyski wystrzałów i ich odgłosy. Byłem zbyt przerażony, aby opuścić miasto.
Kwa hiyo ikaonekana ni ngumu mtu kutoka kwenda kukimbia.
Powiedziałem więc do żony, musimy zostać tutaj w naszym domu i modlić się, aby Bóg nas ocalił, bo ucieczka jest niemożliwa.
Nikawa nimemwambia mke wangu kwamba hebu tukae tu hapa tumuombe Mungu, Mungu atatunusuru, maana tujui kwa kukimbilia.
Walki w mieście ustały dopiero kilka dni później. Wtedy przyjaciel pomógł Paulo i jego rodzinie w ucieczce. Musieli zostawić swój dom i prawie cały dobytek.
Ninachokumbuka nilitoka tu na godoro mbili na nguo zangu chache na mke wangu pia nguo zake chache na watoto wangu pia nguo zao chache.
Wszystko, co mogliśmy zabrać, to dwa materace, moje ubrania, niektóre ubrania mojej żony i naszych dzieci. To było wszystko, co mieliśmy, kiedy przybyliśmy do domu mojego przyjaciela.
Basi tukaweza kutoka kufika kwa msaada wa huyo rafiki yangu ambaye anaishi pale.
Nie mogli jednak pozostać tam w nieskończoność. Po pewnym czasie Paulo i jego rodzina znaleźli miejsce, w którym mogli się zatrzymać. Tam spotkali Antonio, który pomaga przesiedlonym chrześcijanom, którzy przybyli z całej prowincji. Antonio jest w stanie docierać z pomocą dla uchodźców dzięki wsparciu Open Doors.
O foco de ajudar e trabalhar com eles,
Powodem, dla którego wykonuję tę pracę, jest to, że przede wszystkim jestem poruszony ich cierpieniem, bólem, przez który przechodzą.
primeiro, o que está a me levar é os sentimentos, os sofrimentos que eles estão a ter.
Nie tylko moja rodzina, ale także społeczności w Cabo Delgado są niszczone.
Não só a minha família, mas a comunidade em si, em Cabo Delgado agora está destruído, porque destruídos materialmente e também destruídos espiritualmente.
Niszczone fizycznie i duchowo. Niewinni cywile zostali również ścięci podczas ataków w północnym Mozambiku. W rezultacie wielu chrześcijan uciekło ze swoich wiosek, aby móc znaleźć schronienie w bezpiecznych rejonach. Potrzebują pomocy doraźnej i wsparcia w leczeniu traumy. Często są zdani na siebie i wsparcie lokalnej społeczności. Sami nie są w stanie sprostać wszystkim potrzebom. Dlatego Open Doors pomaga kościołom poprzez partnerów, niosąc w ten sposób pomoc prześladowanym chrześcijanom.
É uma coisa que dá a eles um consolo muito grande no meio dessa comunidade.
Przynieśliście prawdziwą pociechę tej społeczności. Daliście im nadzieję.
Por isso, está a dar muito, está a levantar mesmo sendo espiritualmente.
Wasza pomoc podniosła ich na duchu. Widzimy zmianę w ich sercu, widać ją także na ich twarzach.
Estamos a ver boa coisa que está a acontecer, mesmo nos rostos deles, nesse tempo.
Wielu przesiedleńców to muzułmanie.
Hasa rafiki zetu Waislamu nawafikia, nawagaia Biblia ninapokuwa napata Biblia, na nina kikundi ambacho kila siku ya Jumamosi saa 8 na Jumapili saa 8 tunakutana kwenye eneo ambalo tumekubaliana, tunajifunza Biblia kwa pamoja, na hiyo inawapa matumaini na wao pia, ili kuondoa zile stress ambazo wanakuwa nazo, na pia wanaanza kupata matumaini mapya, hata mfumo mpya wa kuishi hata kama watarudi kule.
Spotykam się z nimi bardzo często, dzielę się wśród nich Bibliami, założyliśmy grupę, w każdą sobotę i niedzielę spotykamy się z nimi, razem studiujemy Pismo Święte. Dzięki temu wiedzą, że Biblia jest także dla nich. Słowo Boże może ich także wzmocnić i mogą wybrać inne życie. Może kiedy wrócą do swoich wiosek, zaczną żyć chrześcijańskim życiem.
Também quero pedir também oração para a comunidade que estamos a receber esse alívio, não só por receber, mas nós contentamos alguma coisa dentro deles.
Proszę o modlitwę za uchodźców wewnętrznych. Otrzymali oni pomoc doraźną, ale chcemy dać im coś więcej niż tylko jedzenie.
Que Deus possa abrir mais portas, né?
Módlcie się, aby Bóg otworzył drzwi, abyśmy mogli pomóc im w znalezieniu pracy, która zapewni im dochód, aby mogli być samowystarczalni.
Para que eles não só por receber, mas criar alguns projetos, e esses projetos eles terem alguma coisas para sustentar ao longo tempo.
W Mozambiku ponad 700 tysięcy osób jest obecnie przesiedlonych, a coraz więcej chrześcijan jest prześladowanych. Dziękujemy, że pamiętacie o nich w modlitwie i pracy, którą prowadzi Open Doors w Mozambiku.
Shirika hili Linapotupa msaada linatufanya tuweze kujihisi kuwa kuna ndugu ambaye wanatukamata.
Dzięki waszemu wsparciu czujemy, że ciało Chrystusa nam pomaga.
Kwa hiyo na si tu katika hilo, lakini hata wale watu ambao ninawashuhudia mimi, yani upande wa Waislamu, wengi wanapata kufarijika na kuona upendo wa Kristo ulivyo kwa Wakristo, jinsi unavyowajali na wao pia.
Ale jest coś więcej. Gdy Kościół, czyli chrześcijanie spoza granic kraju, udzielają nam pomocy tu na miejscu, wówczas muzułmanie, z którymi dzielę się Ewangelią, mogą zobaczyć, że wśród chrześcijan panuje prawdziwa miłość.
يعني أنا ملي شديت الكتاب ما نجمتش نحيه من يدي.
Na samym początku chciałam udowodnić, że Biblia jest zła, ale w końcu znalazłam drogę do Boga.
الحق اللي أنا من الأول كيف شديت الكتاب كنت نحب نخرج منه أخطاء وأغلاط باش نوريهم له ونقول له ولا راك أنت غلط، أنت مش في الطريق الصحيح.
Biblia pomogła mi znaleźć właściwy kierunek. Latifa dorastała w Afryce Północnej, jak sama to nazywa, w zwykłej muzułmańskiej rodzinie. Islam jest dominującą religią w większości krajów Afryki Północnej. Rodzinę matki Latify stanowili radykalni wyznawcy islamu. Rodzina ojca była bardziej liberalna.
يمكن أنا كنت متشدة أكثر واحدة في عائلتي بين أنا وخواتي وأمي وبابا. هو إحساسي وقتها كان إحساس بالانتماء ل groupe معين، وأنا وقتها كنت بالحق أنا كنت نخاف ربي معناها، ونحب نفركس كيفاش أنا نرضي ربي.
Myślę, że byłam bardziej religijna od nich. Miałam przekonanie, że należę do szczególnej grupy ludzi. Wtedy bardzo bałam się Boga. Tym samym robiłam wszystko, by Go zadowolić. Ale mimo tego wszystkiego, co praktykowałam, modlitw, postów i tym podobne, nie czułam żadnej satysfakcji.
Malgré اللي أنا لبست الحجاب وكنت نصلي ونسيم وكل ما
Zawsze miałam wrażenie, że to za mało.
لقيتش الراحة اللي أنا كنت فركس عليها. مع يعني ديما عندي إحساس اللي أنا ما رضيتش ربي.
Gdy mój ojciec wyrażał sprzeciw, abym nosiła nakrycie głowy, zawsze starałam się go przekonać, że dobrze czynię.
أنا وقت اللي بابا ما كانش موافق أني أنا نلبس الحجاب، كنت ديما نحاول باش نقنعه اللي أنا في الطريق الصحيح واللي أنا عملته حاجة لازم نعملها وحاجة باهية.
Chciałam też, żeby zobaczył, jakie to było dla mnie ważne. Uczęszczałam więc do domowych szkół koranicznych. Czytałyśmy nieustannie i studiowałyśmy księgi.
قعدت نقرأ في مدارس قرآنية في الديار، كانت تعمل حلقات في الديار نقرأ وكل شيء ونقرأ كتب.
O dziwo, im więcej się uczyłam, by być gotową przekonać tatę, tym bardziej oddalałam się od islamu z powodu wielu pytań, na które nie miałam odpowiedzi.
على قد ما نقرأ باش نقنع بابا، على قد ما أنا كنت نبعد ويكثروا عندي برشا أسئلة، كيفاش ربي عادل وكيفاش لهنا في آية أخرى نلقاه مش عادل، وينو حقي أنا كامرأة، به أنا شنو يضمن لي الجنة نهار آخر.
Na przykład Bóg nie jawi się jako sprawiedliwy w całym Koranie. Poruszyłam wiele kwestii dotyczących praw kobiet w islamie. Czy istnieje pewność tego, że trafię do nieba? W poszukiwaniu prawdziwej wiary Latifa poznała miejscowego chrześcijanina. Była zszokowana tym spotkaniem, ponieważ w Afryce Północnej otwarte mówienie o swojej wierze jest dla chrześcijan bardzo niebezpieczne. Z tego powodu często są odizolowani.
وأمي مؤمنة وأخواتي مؤمنين.
Jego mama i rodzeństwo również wierzyli w Chrystusa.
صدمني وقتها، أنا ما نعرفش علاش كيف روحت رجعت نصلي، أما بلاش روح كيما أول مرة.
Wszystko to bardzo mnie zszokowało. Po dyskusji z nimi wróciłam do domu, by ponownie modlić się, jak przystało na muzułmankę.
أنا نصلي juste حركات متاع sport وكاو، عبارة لو تعمل في sport وكاو.
Ale podczas modlitwy nic nie czułam. To było jak trening sportowy. Za każdym razem, gdy spotykałam znajomego chrześcijanina, robiłam mu wykład o jedynej drodze do nieba, próbując udowodnić, że dokonał błędnego wyboru.
وكنت كل مرة نقابله فيها نحكي له إذا كان هو مش مسلم راه باش يمشي لجهنم وما عندوش بلاصة
Mówiłam również o cierpieniu, jakiego niewierni doświadczają w piekle. On natomiast uważnie mnie słuchał, potem opowiadał o Ewangelii i darze zbawienia. Jezus był odpowiedzią na wszystkie pytania, które miałam lub które zadawał mój ojciec. Biblia była odpowiedzią na nie. Bóg mnie odnalazł. Zrozumiałam, jak jestem cenna w Jego oczach i sercu. Doświadczyłam niezwykłej miłości. Poświęcałam cały czas na dzielenie się radością z mojej wiary z rodziną, jednak ich reakcja była negatywna, zwłaszcza taty.
Anti-islam وكل ما فرحش بالكل.
Po tym, jak Latifa powiedziała rodzinie o swojej wierze w Jezusa, zaczęły się prześladowania. Jej rodzina próbowała uniemożliwić jej uczęszczanie do kościoła. Próbowała także zmusić ją do ponownego noszenia chusty. W końcu została wyrzucona z domu. Tata był dla mnie wszystkim, a ja dla niego. Więc kiedy kazał mi odejść, czułam, że to koniec świata. Musiałam wyjechać. Nie mogłam się cofnąć. Latifa wyszła za mąż za mężczyznę, który opowiedział jej o Chrystusie. Niestety z tego powodu stał się celem dla prześladowców Latify. Mój mąż był tym, który znosił większe prześladowania niż ja. Wielokrotnie próbowano go zamordować. Był czas, że został tak mocno uderzony w głowę, że myśleliśmy, że straci pamięć. Okaleczono jego głowę, gdy wracał nocą z pracy. Partnerzy Open Doors pomogli Latifie i jej rodzinie znaleźć nowy dom i nową pracę. Chwalę Boga, gdyż zawsze był przy mnie i dodawał sił. Za każdym razem, gdy miałam problemy, wysyłał pomoc i rozwiązania. Zawsze proszę Go, by to były Jego rozwiązania, bo są najlepsze. A On odpowiada na moje modlitwy. Wasza pomoc przyszła na czas, ponieważ byłam jedynym żywicielem rodziny, gdyż mój mąż nie miał pracy. Nie pracował, odkąd zaczęła się pandemia. Mieliśmy wówczas tylko jedną pensję. Chwalę Boga, że wasza służba umożliwiła mi otwarcie drzwi.
بيبان.
Dzięki waszemu wsparciu i modlitwom pomoc dla Latify i jej rodziny stała się możliwa. Prosimy o dalszą modlitwę za chrześcijan z Afryki Północnej, którzy stracili swoje rodziny i środki do życia z powodu wiary i dlatego są zdani jedynie na siebie. Był to magazyn Open Doors. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat sytuacji prześladowanych chrześcijan oraz w jaki sposób można im pomóc, zapraszamy Cię do prenumeraty naszego miesięcznego magazynu Open Doors wraz z kalendarzem modlitw. Można go zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer 22 250 16 70 lub na naszej stronie internetowej www.opendoors/magazyn.